Witajcie panny, to jest czytanie dla Was na miesiąc luty 2024. Zobaczmy, jakie energie będą tu koło Was ważne. Dwa kielichy, 6 buław, wow, i 5 buław. No kochani, widać, że coś się tu zakończy dla Was sukcesem, albo jakaś umowa nowa podpisana, na którą długo czekaliście, albo połączenie z osobą, którą kochacie i deklaracja, że jesteście razem. Coś tutaj przezwyciężycie, coś da Wam ogromną radość i satysfakcję, że będzie Wam się chciało zawalczyć o nowe jutro, tak? Dobrze, to zobaczmy, jaka będzie energia ogólna miesiąca luty, luty 2024 dla panien. Paź kielichów. Fajna energia, leciutka, pełna radości, niespodzianek, niewinności, bąbelków w brzuchu, spotkań, flirtów, radości. Leciusieńka energia, bardzo fajnie. Co będzie trzeba w tym miesiącu koniecznie załatwić? Czym się zająć, tak? Ono i właśnie te dwa kielichy wyszły nam tutaj z przełożenia, tak? To, co już było. Dobrze, później sobie do tego dopowiemy. Miła niespodzianka. Rycerz kielichów. Jaka może być trudność, jaki może być kłopot dla ciebie, taki wewnętrzny, z czym się będziesz musiał zderzyć i co? Rycerz mieczy. Dobra. Co w miłości, co w relacjach? As kielichów. Co w karierze i finansach? Wieża. Twoja energia w tym czasie. Sąd. Jaka jest rada, wskazówka dla ciebie? Królowa mieczy. Wynik. 6 pentakli. Energia się wyrównuje dla ciebie. Słuchajcie, bardzo ładny miesiąc dla panien. Zacznijmy od początku. Energia miesiąca Paź kielichów. Jak już mówiłam, przyniesie Wam dużo radosnych niespodzianek, dużo radości. Będziecie się cieszyć jak dziecko skaczące po kałuży, tak? Będziecie patrzeć na wydarzenia oczami dziecka, jakbyście widzieli po raz pierwszy świat, zieleń, morze, błękit nieba. To jest cudowna, świeżutka, lekka energia. Zobaczmy dlaczego albo co ona ze sobą przynosi, jakie informacje albo jakie wydarzenia ta energia ze sobą tutaj do Was przynosi.
Wiadomości, które Was bardzo ucieszą i będą zaskakująco radosne dla Was. Co trzeba będzie dopiąć, co trzeba będzie, czemu poświęcić swoją uwagę? Mamy dwa kielichy, które mówią o tym, żeby albo zakończyć jakiś związek i odejść już od sytuacji, ludzi, spraw, które Cię nie satysfakcjonują, nie dają Ci pasji, nie dają Ci zadowolenia, tak? Gdzie czujesz się wypalony, gdzie czujesz, że już nie ma tam po prostu z czego czerpać tak naprawdę. Zobaczysz prawdę, gołą, gołą prawdę, która Ci się tutaj objawi i to trzeba będzie w jakiś sposób się z tym uporać, albo emocjonalnie, albo po prostu działać. Po to, żeby sobie zrobić dobrze, żeby sobie polepszyć, żeby być, tutaj nawet mamy singla, tak jakbym mówiła o relacjach, jeżeli by rzeczywiście te dwa kielichy dotyczyły relacji, to mam wrażenie, że prawda wychodzi na jaw już naprawdę bardzo, bardzo jasno i wy postanawiacie po prostu zrezygnowania z tego układu i bycia osobami samotnymi lub też singlami, tak? Radosnymi, nie smutnymi, takimi, którzy będą zadowoleni z tej sytuacji, w której się znajdą. Dla niektórych, jeżeli mówimy o pewnych umowach, może te informacje, które przyjdą, bardzo Cię zadowolą i trzeba będzie dopiąć jakichś spraw, które dotyczą umowy, lub dokumentów, które tutaj mogą do Ciebie przyjść. One Cię uradują, ucieszą, ale będą niosły za sobą dużo pracy takiej kreatywnej, żeby uporządkować wszystko, tak? Żeby, jak ja to mówię, odsiać ziarna od plew, zobaczyć, co jest ważne, co jest nieważne. Nareszcie te wiadomości przyniosą Wam możliwość kreowania, działania i myślenia w zupełnie inny, innowacyjny sposób, tak? Który przyniesie Wam ogromną satysfakcję. Miła niespodzianka, jaka w tym miesiącu do Was przychodzi. No właśnie, oferta. Czy to miłosna, czy to materialna, w postaci umowy. Przychodzi jakaś oferta, która jest dla Was miłą niespodzianką, zaskakującą miłą niespodzianką i ona powoduje, że Wy nareszcie czujecie się jak cesarzowe na własnym tronie, że jest wszystko, czego potrzebujecie, że jesteście w zasobach, jesteście w komforcie, jesteście obdarzoni materialnie. To jest bardzo silna karta właśnie mówiąca o zasobach materialnych, więc być może albo spłyną do Was jakieś pieniądze, albo dostaniecie jakąś propozycję, która była do tej pory niejasna, ukryta, nie wiadomo było, czy tak, czy siak, może czekaliście na to, były przestoje, długo to wszystko trwało. To w lutym właśnie okaże się, że wszystko znajdzie swoje właściwe miejsce i właściwe rozwiązania.
Trudnością może być dla Was energia rycerza mieczy, który mówi ponagla, pośpiesza, tak? Leci na złamanie karku. On załatwia sprawy, które już dawno powinny być załatwione i przez to możesz być, droga panno, poirytowana, możesz mieć burzę mózgu, burzę myśli, wewnętrzne takie sprzeczności, które mogą cię po prostu, mają prawo cię irytować, ale to trzeba wszystko załatwić, żeby zakończyć projekt, zamknąć coś, tak, definitywnie i żeby móc zacząć coś nowego, co przyniesie ci wiele radości, splendoru i takiego, no, satysfakcji ogromnej. Nie tylko dla ciebie, ale też dla twojego związku, dla twojej rodziny całej. Dobrze. W miłości as kielichów, dużo wzruszeń, dużo ciepłych uczuć, dużo atencji. Ty dajesz innym i inni dają tobie. To jest coś, na co czekałaś już od dłuższego czasu. Już myślałaś, że tego nie doznasz i że tego nie dotkniesz, że to już jest za tobą. To nagle może odżyć. Serce ci się, droga panno, otworzy, czy na partnera, czy w ogóle na miłość i poczujesz się po prostu no, wspaniała. Wspaniała mama, wspaniała żona, wspaniała kochanka. Dużo, dużo, dużo wzruszeń, dużo pięknych uczuć. Co dla ciebie oznacza w karierze i w zawodowej drodze wieża? Wieża przynosi ci nowe decyzje. Jest diametralna zmiana, która burzy dotychczasowy porządek w twojej drodze zawodowej i która przynosi równowagę finansową, emocjonalną, tak? Balans i harmonię, spokój, że nareszcie możesz czuć się decyzyjna i możesz ogarnąć wszystko, co dotyczy być może twojego domu, twojego ogniska, twojej enklawy, w której czujesz się bezpiecznie i to było dla ciebie bardzo ważne. Nareszcie czujesz się tu twórczo i że spełniają się twoje marzenia. Ta wieża przynosi ci bardzo dobre informacje, bardzo dobre wydarzenia. Nareszcie dzięki tej wieży <laughs> wszystko ruszy do przodu ku sukcesowi, ku zadowoleniu. Także proszę, drogie panny, się tej wieży nie bać, bo ona tutaj jest w bardzo pięknym pozytywie dla was. Wy jesteście w energii sądu ostatecznego, czyli powstajecie z martwych, kochani. Przychodzi jakaś informacja, jakieś wiadomości, jakieś niespodzianki, jakieś oferty, które budzą cię z letargu, budzą cię z martwych. Po prostu odradzasz się jak feniks z popiołów, odzyskujesz siły, odzyskujesz radość bycia sobą i możesz projektować nowe plany, możesz nareszcie ruszyć w schematy, które są dla ciebie priorytetem, aby dojść do swojego celu, tak? W tym sądzie ostatecznym, zobaczcie, jest duża szansa, no to jest ogromna szansa na to, że dostajesz jakieś pieniądze, z których robisz dobry użytek, dobrze je inwestujesz i masz z tego, cieszą się z tego wszyscy, wszyscy twoi przyjaciele, którzy są ci bliscy, którzy ci kibicowali w tej drodze, Więc bardzo, bardzo pięknie. Jako rada i wskazówka mamy Królową Mieczy. Królową Mieczy, która co ona ci tutaj chce podpowiedzieć? Aby dojść do zwycięstwa, aby było tak, jak chcesz, abyś była oklaskiwana, abyś była w świetle reflektorów. Nie wydawaj być może wszystkiego, co tu otrzymasz. Nie wiem, rekompensata, zwrot jakichś pieniędzy, może coś tu spłynie do ciebie fantastycznego, co cię bardzo uraduje. Nie rozdawaj tego na lewo i na prawo. Używaj logiki, umysłu, błyskotliwości swojego rozumu do tego, żeby w jakiś sposób się finansowo tutaj zabezpieczyć i nie stracić tego wszystkiego. Tak? Długofalowy plan ma być zrobiony. Na wyjściu mamy równowagę, balans, harmonię. To samo, co mieliśmy tutaj przy tej wieży. Tak? Nagle odzyskujesz, rozumiesz i czujesz, że wszystko jest tak, jak trzeba. Być może dzięki jakimś pieniądzom, które otrzymujesz jako zwrot. Być może dzięki temu, że wszystkie sytuacje wokół spraw, które będą dotyczyć cię w lutym, nareszcie znajdą swoje miejsce i to cię uspokoi, wyciszy. No właśnie, jakieś umowy, jakieś pieniądze z urzędu mogą przyjść, które ci wyrównają po prostu braki i wszystko będzie w równowadze i harmonii i to cię tak bardzo ucieszy i uraduje, droga panno. Luty jest tym miesiącem, na który od długo, długo już czekałaś. Czegokolwiek by to nie dotyczyło. <laughs> Ja jeszcze tu do tej wskazówki rady sobie dołożę jedną kartę. Okej. Mogą być, kochani, jakieś ograniczenia co do tego, w jaki sposób te pieniądze używać lub w jaki sposób nimi gospodarować. I tu wskazówka jest: bądź rozsądna, tak? Działaj rozsądnie. To cię wzmocni. To cię wzmocni ta przypadłość, czy to zdarzenie, czy ta trudność, czy ta decyzja. Będziesz w tym bardzo silna, bardzo mocna i świetnie sobie z tym wszystkim poradzisz. Będziesz się czuła bezpiecznie, tak? Z tą decyzją, która tutaj podpowiada ci, w jaki sposób uwolnij się, bądź niezależna finansowo, tak? W tym jest sukces i takich dróg rozwiązań szukaj. Dobrze, zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy z zaczarowanej mapy. W jakiej ty będziesz rzeczywistości, co będzie ważne, co tu góra jeszcze chce ci podpowiadać. Duch miejsca jest ważny.
No i zobaczcie, znowu czwórka, znowu to, co jest tutaj, co nam wyszło jako wskazówka. Czuj się w komforcie, czuj się bezpiecznie. Czwórka to jest stabilizacja, to jest nareszcie złapanie gruntu pod nogami. I tutaj jest podpowiedź, autentyczność Twoja, droga panno, jest istotą Twojej mocy. Jeżeli ta karta się pojawia, oznacza to, że <laughs> odpowiedź na Twoje pytanie kryje się w nadrzędnym motywie okoliczności, w których się znalazłeś. Jeżeli Twoje pytanie dotyczy jakiejś walki wewnętrznej, to Twoja odpowiedź z tej karty płynie: zrelaksuj się i odrzuć potrzebę kontroli nad sytuacją. Jeżeli Twoje pytanie związane jest z odnalezieniem miłości, to sama sobą wyrażaj tą miłość, zamiast za nią tęsknić i zamiast irytować się, że jej nie ma, tak? Bo kiedy już odkryjesz istotną prawdę, która leży u podstaw Twojego pytania i nazwiesz ją, odnajdziesz odpowiedź, której szukasz. Bo Twoją największą siłą jest prawda, autentyczność, to, co naprawdę sobą reprezentujesz i co sobą manifestujesz. Ok? Dobrze, to sprawdźmy jeszcze, jaki macie tutaj wsparcie od <clears throat> słów duszy. Co wasza dusza tu chce wam podpowiedzieć, co jest takie ważne i istotne w lutym dla was. Zobaczmy. Nie poddawaj się, idź do przodu, niezależnie od przeszkód i wyzwań, nie rezygnuj ze swoich marzeń. To wszystko są testy, które są niezbędne, aby przygotować cię na sukces, który na ciebie czeka, a czeka ten sukces tu zdecydowanie. Ucz się cierpliwości, wytrwałości, pokory, a przede wszystkim, moi kochani, wdzięczności za wszystko, co pojawia się na Twojej drodze. I tym optymistycznym akcentem kończę dla Was, drogie panny, czytanie na luty. Pozdrawiam serdecznie, życzę pięknych doznań w tym miesiącu, bo macie tutaj rzeczywiście mnóstwo fajnych energii, z których będziecie zadowolone. Pozdrawiam i zapraszam na następne czytania. Pa, pa.